Siema widzowie, przed odcinkiem chciałem jeszcze powiedzieć, że na moim Discordzie widzowie Onaka jest zorganizowany konkurs na pięć amulecików, więc jak chcecie coś takiego wygrać, wbijacie na Discorda, zaznaczacie emotkę, no i co? Już zapraszam do odcinka. Siema widzowie, ja jestem Onaku, a to jest pierwszy odcinek z serwera keyhc, macie I P teraz na ekranie. E, Jeśli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapeczkę, ponieważ co dziś, co piętnaście łapeczek losuje jeden amulet. No i oraz subika, żeby móc wygrać, wbicie na Discorda, bo jak mówiłem wcześniej na filmiku, jest tam pięć amulecików losowanych. No i co? Odcinek stepania się do ludzi. E, jeśli wam odcinek się spodoba, też napiszcie to w komentarzu. No i co? Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobra, widzę, w-, tepamy się do pierwszej osoby, T P A. Tepnęliśmy się, zobaczymy, czy nas tepnie. Mam nadzieję, że nas tepnie. Tepnął. No i co? Mamy się do niego. Zobaczymy, czy poliże. Byczek, czy nie poliże. Jednak przetestujemy. Eee, na razie zjadł koksa, więc widzimy. No, coś kombinuje widzowie, ale co to już nie wiem. No widzowie, no ma duży mózg, serio. Duży mózg ma byczek. Byczek ma duży widzowie mózg. Serio. Duży mózg. Kurde, nie wiem, widzę jaki debil. Serio. Dobra, przynajmniej mam jeden blok. On jest głupi czy głupi, widzowie? Z ciekawości. Chyba jest głupi. Tak mi się coś wydaje, że jest głupi.
No i byczek polizał. No, tak myślałem, jest trochę głupi. Dobra, widzę, widzimy się w kolejnym tepnięciu. Dobra, widzę, mam kolejnego typa, T P A, W O D. Tepnęliśmy się do niego, zobaczymy, czy nas tepnie. Tepnął. Dobieramy się szybko i lecimy. Dobra, byczek tepnął w jakieś nóżki, nie wiadomo w co. Zobaczymy, czy się uda go zabić. Powinniśmy go dać radę. Na spokojnie zabić. Czy się uda, zobaczymy. Dobra, widzowie. Zjedliśmy też koksika jak on. No i widzowie, chwila minęła. O, magiczne rzeczy miał, widzowie, poczekajcie. Zabierzemy sobie to, co zostało z niego. Ale chyba tylko buciki, ale pyczku i tak ci dziękuję za donajcika. <laughs> Więc co, widzę, widzimy się w kolejnym tepnięciu. Ja chyba wyckam do góry. Będzie się opłacało, który to jest poziom. Eee, dwudziesty, więc no lepiej się nie, nie będzie wycykać. Lepiej pójdę na spawna. No i co, widzimy się w kolejnym tepnięciu. Dobra, widzowie, e, tep, tepamy się, T P A. E, tepamy się do byczka, pisze, że oddaje ranking. Zobaczymy, ile w tym prawdy jest. E, czy nam odda ranking, czy nie. Zobaczymy. Tepamy się już do niego. Tepnął nas. Dobra. Tak jak myślałem, nie oddaje on rankingu. A tepa swoich jeszcze kolegów. No i widzowie, jest problem troszeczkę. Byczek nas wyrolował. Ale na szczęście jestem trochę mądrzejszy i zlogam. <laughs> Niech se leci na dół. Jeszcze powiedz, że zliżę. Nie, już myślałem. Ja se widzę, po, postoję w ten sposób, w sensie po, pobuguję się. Może ich zabijemy. Eee, Byczku, postrzelaj sobie we mnie. Nic się jak to nie da. Chyba też debil spadł, widzowie, więc jest koks. Idziemy wyżej, bugujemy się. Tak to nie ma sensu, widzę. Szkoda, że slime blocka nie wziąłem. Ale może jeszcze uciekniemy z tej sytuacji niemrawej. Dobra, widzę. Zaryzykujemy. Padniemy na dół. O nie, widzę koksa, widzę. Eee, efekty weźmiemy sobie. Kupimy jump boosta.
I se polecimy do góry. No i mieć trochę ich w dupę będziemy. O Jezu, chyba jednak nie będziemy mieć. Ojej, dobra, widzę, chyba to jest jednak dead. Chyba widzę dead. No to pierwszy dead dzisiaj na serwerze. No i co? Widzimy się w kolejnym tepnięciu. No szkoda, że zginęliśmy. Ale i tak, borowiki widzowie, jak nie wiem. Więc co? Naura.